Witam Cię, jeżeli jesteś tutaj nowy, kliknij subskrybuj. Niestety, ale musisz kliknąć dzwoneczek, aby moje filmy były Tobie wyświetlane jako pierwsze. Trzymaj się, na razie, cześć, lecimy.
Witajcie czołgiści, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z WOTA. W sumie można powiedzieć, że to jest nowa seria na moim kanale. Jest to seria, można powiedzieć, świąteczna. Jest to seria poradników do World of Tanks. Tylko nabierzcie do tej serii dystansu, bo nie jest to seria, że ja mówię, że ja wiem najlepiej, tylko to jest seria poradników moich spostrzeżeń, yy, jak w tą grę teoretycznie grać, jak w niej dobrze się czuć i wykazywać jakiś tam w miarę poziom, tak? Także jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, jeżeli ktoś ma odmienne zdanie, napiszcie w komentarzu, wszystko jest do przedyskutowania, tak? To jest tylko i wyłącznie moje zdanie, mi się tak gra dobrze, jak ja mówię, jak ja robię i, i, i na to musicie wziąć poprawkę, tak? Bo, bo tyle jest opinii w wocie, ile jest osób. To jest akurat moja opinia, mój poradnik dla osób, y, które no teoretycznie chcą mieć jakieś tam pojęcie, ale ja wiem, że zaraz się znajdzie pięciu, <laughs> pięciu innych, co jeden ci powie, ale co ty pieprzysz, drugi ci powie, dobrze gadasz, trzeci ci powie, jak ty to chyba typowy pozer, a czwarty typ ci powie, że masz nikłe pojęcie, tak? Także, także, także zostawmy tutaj swoje mądrości dla siebie, yy, pozostawmy swoje mądrości w komentarzu i ewentualnie tam, tam przegadajmy jakieś tam sporne kwestie. Dzisiejszy odcinek jest dosyć nietypowy, bo jest to odcinek o perkach. W większości, kiedy spotykam osoby w wocie, to z tego co zauważam, to większość jest problem z perkami. A nie oszukujmy się, według mnie, według mnie podkreślam, załoga na czołgu to jest sześćdziesiąt procent sukcesu, tak? Bo wiadomo, gdzie stokowy czołg, to tam wiadomo, to też zaniża, ale gdzie nie ma załogi, tam jest, no, <laughs> niedosyt, tak? Yy, ogólnie będę się sugerował dychami. Ja jestem osobą i ogólnie wydaje mi się, że to jest najlepsze rozumowanie, która załogę, już patrząc na badania od samego początku, od, od pierwszego tieru, jeżeli jest taka możliwość. Bo tutaj za chwilę nam wam, na, o, idealny przykład wam podam na, na, na drodze do Jagody. Już od samego początku analizuję, jak będzie działać dycha z danymi perkami. Ja jestem osobą, też musicie wiedzieć, że jestem osobą, dla której Czołgi zaczynają się od ósmego poziomu. Dla mnie to, co jest niżej, to jest cheat. Ja tym po prostu rzadko kiedy gram, gram rekreacyjnie, może raz na miesiąc. I teraz tak. Pytacie mnie, dlaczego ja mam jedną załogę. Ze względu na to, że dla mnie na ósmym poziomie najlepiej się gra premkami. Z tego, co mi się tutaj wydaje, nie zauważycie tutaj żadnej, y, żadnej, y, żadnego czołgu. O właśnie, Ferdynand akurat jest, ale on jest, ponieważ jest robiona jagoda. Ale tak tutaj to wszystko zobaczycie tutaj po wczorajszym openingu. Dzisiaj wszedł Isu, Borsuk i tak jak wam mówiłem, trafiłem tego Bizonte C czterdzieści pięć już poza, poza konkursem, poza odcinkiem. Także dla mnie, ja nie zostawiam czołgów. Nie zostawiam czołgów dziewiątki, jeżeli powiecie, no nie zostawiasz, a co z dziewiątkami? Dziewiątki, dziewiątki są zostawione, czołgi są, to są to czołgi specjalne, które zostały zdobyte za y, linię frontu i za, y, za stalowego łowcę. Także to są moje dziewiątki. Y, ogólnie powiem wam tak. Tutaj jeszcze tak co do jakiejś tam prosperowania pieniędzmi w wocie. Ja nie polecam zostawiać czołgów ogólnie, no bo po prostu te czołgi są potrzebne na dziesiąte poziomy, które kosztują sześć milionów sto. Dlatego, jeżeli nie macie, yy, ogólnie ja wychodzę z założenia, że po to są dychy, żeby je robić i żeby jednak one były najlepsze, skoro nie ma dalszego poziomu, tak? Czyli załogę, jeżeli zaczynam robić, to zaczynam ją już robić od podstaw. Od podstaw już tam, gdzie się da, bo na przykład musicie zobaczyć to, że możecie mieć taką na przykład akcję, że macie y, sztuga, wchodzicie sobie w załogę i macie tutaj czterech załogantów, tak? To jest linia cały czas do jagody. No tutaj się rozchodzi, no dobra, to już jak Panzer cztery. To już jest linia stricte do jagody. Macie czterech załogantów, tak? Tutaj jeszcze mam go zakupionego. Ogólnie to taki protip, nie polecam sprzedawać tych czołgów, kiedy jest drzewko, na nie tylko je poczekać i sprzedać je dopiero jak się drzewko zakończy, bo sprzedajecie je też po tańszej cenie. Także musicie o tym pamiętać. Yy, I tak, tu mieliśmy czterech załogantów, przejdźmy sobie do Jak Pantera. Ogólnie prawdopodobnie ten poradnik będzie podzielony na dwie części, bo to może trochę długo wyjść, tym bardziej, że ja chcę wam to dosadnie wytłumaczyć. Zobaczcie sobie teraz tak, macie już na siódmym tierze, czyli kolejny czołg po Jak Pancerze, macie Panterę, macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, macie już pięciu załogantów. Pójdźmy dalej. Przejdźmy już nawet na dziewiątkę. Na dziewiątce macie już sześciu załogantów, tak? Więc tutaj jest akurat pokrzyżowanie planów, ale ja już od początku, rozdając perki, biorę pod uwagę ten czołg.
Muszę zrobić tak, ułożyć perki, aby na nim mi się dobrze grało. Bo musicie pamiętać, że tutaj czołg może jeździć szybko, ale już tutaj może jeździć wolno. I musicie to przeanalizować. Ja wam opiszę każdą, każdą jakby, każdy rodzaj pojazdu, załogę dla lightów, załogę dla medów, załogę dla ciężkich, dla niszczycieli i dla art. Powiem wam co, dlaczego tak, dlaczego tak robię. I naprawdę, jeżeli nie macie ósemek premium i musicie sobie już zostawić, na przykład jak ja musiał sobie tego Ferdinanda zostawić, to naprawdę lepiej jest, ogólnie chodzi o przerzucanie załogi, lepiej jest, jak ja tą załogę sobie przerzucę na dziewiątkę, tyk, i tu na tą ósemkę założę sobie nową załogę. Rozumiecie, o co chodzi? I tą, którą już tutaj jakieś perki wbiłem, to już będę miał na dziewiątce, będę robił dalej perki, na dziesiątce będę robił dalej perki, ze względu na to, ja, ja chcę dlatego przerzucić, bo ja już w tym miejscu, bądź w tym, już nawet gdzieś, no tutaj, wziąłem sobie zamysł, że ta załoga ma być zrobiona pod Jagdpanzer sto. I na tym się skupiam. Dlaczego sobie to tak przeanalizowałem? Wziąłem sobie pod uwagę celowanie, czas celowania, rozrzut na sto metrów, średnie uszkodzenia tutaj tak samo bierzecie pod uwagę, czy ogólnie, no, braterstwo broni mogłoby się przydać, tutaj na pewno Desperat by się przydał, bo jednak Jagodą możecie mieć te dziesięć procent H P i możecie coś dingnąć, tak? Nie oszukujmy się, więc Desperat tutaj jest też bardzo dobrą perką. Ja wam za chwilę wytłumaczę te wszystkie perki i o co chodzi z tymi perkami, tak? Bo wam na razie daję zamysł. Skoro wiemy, że może mamy tutaj prędkość maksymalną trzydzieści na godzinę, to wypadałoby, żeby ten czołg miał gładką jazdę, żeby się po prostu szybciej rozpędzał, tak? Czy tam, czy tam, yy, no, czy tam szybsze poruszanie po tym gruncie, tak? Przejdźmy sobie do perek. Bo to jest, ja z tego co zauważyłem, większość osób ma problem z tymi perkami, nie wie co jest pięć, co jest dziesięć, nie wie dlaczego. I ogólnie waszym przyjacielem jest ten przycisk. Jest zarządzanie załogą. To jest bardzo, bardzo ważny przycisk dla was. Przypuśćmy sobie, że mamy obiekta sto czterdzieści, albo inaczej, mamy y, tutaj, mm, no mamy tego Jagdpanzer cztery, tak? Kupiliśmy go dopiero, tak? On nie ma załogi. Co robimy? Zakładamy sobie załogę, jakąkolwiek powiedzmy. Znaczy ona jak, jak ją kupicie za bez niczego, ona nie będzie miała y, w ogóle... Y, a skąd ja to mam takiego załoganta? A nie wiem, dobra, mniejsza. Ona nie będzie miała w ogóle y, perków, nie będą mieli perki. I ogólnie chodzi o to, jak zobaczycie sobie, tutaj jest poziom wyszkolenia. Jeżeli ja bym chciał, yy, nie miałbym w ogóle załogantów, tak? Klikam sobie tutaj, rekrutuj dowódcę. Jest tak, mogę za darmo, załoga będzie miała pięćdziesiąt procent. Mogę za dwadzieścia tysięcy srebra, załoga będzie mia-, załogant będzie miał siedemdziesiąt pięć procent. I mogę za dwieście golda, załogant będzie miał sto procent.
Grając w bitwy randomowe, wbijacie sobie poziom tej załogi, tak? I wiecie sobie poziom załogi. Jeżeli poziom, tak jak mówię, przeba-, prze-, prze-, przeszkolicie go i będzie miał siedemdziesiąt pięć, to perka wam nie będzie wchodziła. I to jest jakby, tu jest jeden pasek postępu, a tu jest drugi niewidzialny pasek postępu, tak? I na przykład widzicie, jest braterstwo broni na czwartej perce. Jeżeli tu by było siedemdziesiąt pięć procent, ja bym go przeszkolił, to to nie robiłoby się. Nie, po, pasek postępu nie szedłby dalej. Ze względu, dlaczego? Yy, ze względu na co? Na to, że po prostu tu jest siedemdziesiąt pięć procent i my, przeszkalając go za dwadzieścia tysięcy srebra, musimy mu na bitwach losowych dobić to do stu procent. I wtedy to się zatrzyma tutaj na sto procent i kolejne bitwy, kolejny exp będzie już szedł w perki. Tak samo, jeżeli nie mamy żadnych perek, totalnie zero i no powiedzmy, że wyobraźmy sobie, że tu jest zero, tak? Jeżeli mamy zero perek, tego nie ma. I tu mamy, kupujemy nowego, czystego załoganta, to on, w sumie mogę wam to zrobić, żeby już tak objaśnić na sto procent. Kupuję sobie załoganta, tak? Czyściutki, pusty załogant. Kupiłem go za dwadzieścia tysięcy srebra, tak jak to robi dziewięćdziesiąt procent osób w wocie, żeby nie wydawać golda. I on ma siedemdziesiąt pięć procent, nie ma żadnych perek. Pierwsza perka wejdzie mi w, do-, w momencie w tym, w którym ja tutaj wbiję sto procent na bitwach losowych. Wejdzie mi sto procent, wtedy będę mógł dać pierwszą perkę. Teraz musicie pamiętać o tym, że okej, zrobiliśmy sto procent na tym czołgu, daliśmy perkę. Przypuśćmy, że skończyliśmy expić ten czołg, odblokowaliśmy kolejny, tak? Jak Pantera. Wchodzimy sobie tutaj, jak Pantera i tego załoganta, którego tutaj mieliśmy na sto procent, wam pokazuję, tego załoganta, którego tutaj mieliśmy na sto procent, tego, y, wysyłacie sobie do koszar, przechodzicie na tą Panterę i wybieracie sobie tego załoganta. Jak widzicie, on się świeci na czerwono. Jeżeli wam się coś świeci na czerwono, znaczy, że coś jest nie tak, prawda? Sprawdzacie sobie. Musicie na niego dać. Ogólnie, jak sobie uzupełnicie wszystkich załogantów, i teraz wam pokażę ten magiczny przycisk, o którym wam mówiłem. Już wam pokazuję ten magiczny przycisk. No uznajmy, że tu jest wszystko. Klikajcie sobie ten magiczny przycisk i macie przekwalifikuj. Automatycznie przekwalifikujecie wszystkich załogantów, nie musicie się bawić i klikać i tak dalej, i tak dalej. Ale skupmy się na tym jednym. Kupiliśmy mu sto procent, yy, jedną perkę, tak? To już weźmy tego, o. Kupiliśmy mu sto procent i jedną perkę zaczęliśmy robić i akurat w tym samym momencie Wbiliśmy kolejny czołg. Przerzuciliśmy go na ten czołg, dajemy mu akta osobowe. Yy, znaczy tutaj przekwalifikuj dwadzieścia srebra, cyk. I on już jest przekwalifikowany. On miał sto procent, miał jedną perkę na tamtym czołgu, ale w momencie przerzucenia on ma osiemdziesiąt jeden procent ze stu procent, jak widzicie, i trzeba mu dobić tu sto procent, żeby tu zaczęła perka rosnąć. Jeżeli tą perkę wbijecie na sto procent, pojawi wam się kolejna możliwość yy, wbicia kolejnej perki. Czyli taka jest zasada. Mam nadzieję, że jakoś tak w miarę wam to yy, jasno wytłumaczyłem. Co dalej? Co dalej? Już wiemy, jak to mniej więcej wygląda to całe badanie i tak dalej, i tak dalej. Zapytacie mnie też, dlaczego tu jest załoga niekompletna, tak? To też wam wytłumaczę za chwilę. Przejdźmy sobie ogólnie do perek. Przejdźmy sobie do perek i mi chyba będzie to najłatwiej wytłumaczyć. O, czak się wpieprzył, dobra, nara. Przejdźmy sobie do perek, najłatwiej mi to będzie wytłumaczyć na dziesiątkach. Tak jak mówię, czołgi są dla mnie ustawiane, wszystko jest ustawiane pod y, dziesiątki. Mamy med, najlepszy aktualnie w grze, nie licząc obiekta dziewięćset siedem, mamy obiekta sto czterdzieści. Zapytacie mnie, dlaczego ty tutaj masz takie perki? Ogólnie tak, wszystko zależy od tego, jakimi jesteście graczami. Czy jesteście bardziej pasywni, czy jesteście bardziej agresywni. Czy gracie bardziej bezpiecznie, czy jednak ryzykujecie. Ogólnie jest jedna pewna zasada w czołgach typu właśnie medy, bądź czołgi tego typu, bądź tego typu, yy, tego typu, które nie mają odwracalnej wieży. Ja wam powiem taką jedną zasadę i to sobie weźcie do serca, bo to, to mówią nawet osoby, które bardzo dobrze grają w tą grę. Med stojący to martwy med. Czyli jeżeli wam zdejmą gąskę, a wy nie macie naprawy, to jesteście martwi. Na pewno na, na tierach dziesiątego poziomu, na dziesiątym poziomie czołgów jesteście martwi. Zaraz się znajdzie jakaś życzliwa lodówka razem z jagodą. Tyntka. Pytacie mnie, no dobra, mówisz tak, to dlaczego masz braterstwo broni, inaczej bija? Braterstwo broni ja mam, ponieważ ja po prostu gram bardziej pasywnie. Ja staram się gdzieś tam objeżdżać, gdzieś jednak flankować. Nie wystawiam się na taki pierwszy ogień, żeby mi ściągali gąskę bardziej tym medem. Strzelam za innych czołgów. Dlatego, dlatego ja poszedłem jednak w braterstwo broni. Ogólnie najważniejszą perką, i teraz sobie przejdźmy, dlaczego to tak wygląda. Ja tutaj zaryzykowałem, tak, możecie chyba już na, na czterysta trzydzieści U też nie, ale mam tutaj gdzieś takiego meda, gdzie jest załoga wzorowa.
Nie, ja wszędzie widzę, gram pasywnie. No dobra, okej. No ja bardziej jestem pasywnym graczem, dlatego idę braterstwo broni, a nie naprawę. Ale wytłumaczę wam tak. Ogólnie. Braterstwo broni. Co wam daje? Ogólnie, żeby wam zadziałało braterstwo broni, musicie je mieć zrobione na wszystkich załogantach. Musicie przemyśleć to, że to nie jest tak kolorowo. Perki się nie wbijają na pstryknięcie. Najlepiej jest je robić na pierwszej perce. Ogólnie, no fajnie tu by było zrobić tak, że zrobić yy, ogólnie żarówkę pierwszą, naprawę dla tych, co lubią agresywniej i ogólnie bezpieczniej. To żaróweczka naprawa, tak? Potem na drugą perkę full braterstwo broni. Bo, tak jak wam przypominam, braterstwo broni działa tylko i wyłącznie, jeżeli wszyscy załoganci je posiadają. Jeżeli wy zrobicie sobie tutaj jedno braterstwo, potem na trzeciej perce jedno braterstwo, potem tutaj jedno braterstwo i na przykład jeszcze na tej sobie zrobiliście braterstwo na pierwszej perce, albo nawet nie, tu będziecie mieli na drugiej, a na dowódcy wbijecie na szóstej perce, to wam to braterstwo nie zadziała, dopóki wy na dowódcy nie wbijecie braterstwa. O tym pamiętajcie, bo wiele ludzi popełnia taki błąd, bo nie wie. Dlatego braterstwo jest najczęściej robione na jednej, jest robione najczęściej na pierwszej albo na drugiej perce. Dlaczego to braterstwo jest takie ważne? Ogólnie dla mnie w grze najważniejsza jest żarówka, szósty zmysł. Za chwilę wam wytłumaczę dlaczego, ale braterstwo też. Jeżeli macie braterstwo broni, ogólnie jak sobie najedziecie na każdą perkę, to wam piszę, ale ja wam to delikatnie... Mm, yy, delikatnie... No, yy, delikatnie podpowiem i tak dalej. Po prostu poprawia to wszystkie, yy, wszystkie umiejętności załogi, tak? Do celności, do przeładowania i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest taki jakby boost, to jest taka mniejsza racja żywnościowa. Dlaczego mówię teraz o żarówce? Szósty zmysł. Jeżeli nie macie szóstego zmysłu, to nie wiecie nawet, że jesteście wykryci. Jeżeli posiadacie szósty zmysł, to bodajże dwie sekundy po wykryciu dostajecie taką żarówkę tutaj na środku ekranu. Dostajecie informację, że zostajecie wykryci taką właśnie żarówką. Jeżeli jej nie macie zrobionej, to was wykryją, wy nawet o tym nie będziecie wiedzieli. No i niestety dostajecie bęcki, bo się nie schowacie, nie zdążycie się schować. No i jak widzicie, dalej jest zrobiona naprawa. I potem naprawa. Właśnie, co to jest naprawa? Naprawa to jest po prostu szybsze naprawianie gąsienic i uszkodzonych modułów. Naprawa działa już od momentu rozpoczęcia szkolenia tej perki. Potem jest zrobione rozeznanie w sytuacji, ponieważ ten med też bardzo dobrze potrafi świecić. Są perki funkcyjne typu... Ogólnie tak, możecie sobie zrobić zdjęcie, dlaczego ja to tak mam. Tym medem często jeździcie, w ruchu strzelacie, chcecie ogólnie mieć jak najlepiej skupiony celownik. Musicie pamiętać, że te dwie perki, tutaj to i tutaj to, Te dwie perki, one się ze sobą łączą. Macie dodatkowe korzyści, jeżeli macie je dwie zrobione. Najlepiej po prostu je robić tak jak tutaj, że one są jedna, jak widzicie, gładka jazda. Yy, poprawia wam celność podczas strzelania w ruchu, a strzał z biodra poprawia wam celność podczas obrotu wieży. I warto o tym pamiętać. Ten med, trzeba też powiedzieć sobie jasno, ma bardzo dobrą mobilność. Prędkość maksymalna jest pięćdziesiąt pięć na godzinę. Pytacie mnie dlaczego, więc mam tu zrobione taranowanie. Po prostu można komuś piznąć z tarana i zabierzecie mu całkiem sporą ilość H P. Ja nie mówię, żebyście walili w Mausa, ale jakieś tam mniejsze lighty i tak dalej jak najbardziej. I potem jest zrobione bezpieczne magazynowanie, ponieważ ten med lubi sobie y, gubić magazyn i tak dalej, także, także bezpieczne magazynowanie zapobiega od y, padania magazynu, a jeżeli wam pa- padnie magazyn, no to ładujecie tam w cholerę dłużej. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o medy. Spytacie mnie, jaką będziesz robił kolejną perkę. Kolejna perka to będzie albo maskowanie dla mnie, albo gaszenie pożarów. Ja się ogólnie staram robić tak, że robić te główne, potem funkcyjne, potem główne i potem funkcyjne i potem główne. Ja sobie to tak nazywam. Funkcyjne to są te, które gdzieś tam nam jakieś tam inne rzeczy, a główne to są te takie jedne z ważniejszych, bo bez braterstwa broni jesteście słabsi, bez naprawy szybciej się wypierdzielicie, bez maskowania będziecie się częściej świecić, bez gaśnicy się spalicie, tak? Dlatego dla mnie to są y, główne perki. Przejdźmy sobie do czołgu ciężkiego. To jest akurat Maus. Jest tu wbite braterstwo broni na pierwszy poziom, ale jak widzicie, tu złamałem swoją zasadę. Wbiłem dwie główne perki od razu. Dlaczego? No ponieważ jak ten Maus stoi, <laughs> no to on już się raczej nie ruszy. Bo, bo naprawa jego gąsienicy naprawdę długo trwa. Dlatego też jest zrobiona ta naprawa. No Maus nie może stać. Maus nie może stać. Potem są zrobione perki funkcyjne, jak widzicie, jest tutaj taranowanie już wbite na pięćdziesiąt jeden procent. I byłaby możliwość, że gdyby było wbite na sto i taki E B R by we mnie wjechał, to prawdopodobnie zostałoby mu może z dziesięć H P, może ze sto, albo, albo by zszedł na, na, na całego tarana, więc to jest właśnie taki protip, że jednak na tych cięższych czołgach to taranowanie też jest dobre, bo wy wcale nie musicie, musicie pamiętać o tym, ta perka, czyli, yy, czyli, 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 czyli yy, kontrolowane uderzenie, nie działa tylko jak wy w kogoś pieprzniecie, tylko musicie pamiętać o tym, że to też działa jak ktoś w was wjedzie. Wy możecie stać w miejscu, ktoś się was wpieprzy Yy, i, i, i to wystarczy, tak? Także na to musicie zwrócić uwagę. Przejdźmy sobie do innego czołgu ciężkiego. Tutaj jego akurat zaletą jest bardzo duży pancerz wieży i, i, i ogólnie kadłuba z przodu. Obiekt siedemset pięć A mianowicie. No i jak widzicie, tutaj też jest wpierdzielone pierwsze braterstwo broni. To są takie uniwersalne perki. Już na takich standardowych czołgach to nawet naprawa też widzicie, leciała jako druga, tak? Ale jak już sobie przejdziemy, akurat tutaj są perki spieprzone, jak już sobie przejdziemy do A M X pięćdziesiąt F O H, A M X pięćdziesiąt F O H B, to pomyślcie sobie tak, ten czołg nie ma wieży, tak? On może strzelać tylko tak, jak się odwróci całym kadłubem. Zdejmują mi gąskę. No i co? Jestem martwy. Jestem martwy. Nie mogę nic kompletnie zrobić, dlatego tutaj weszła żarówka pierwsza, potem weszła perka funkcyjna i potem weszło do, wchodzi dopiero braterstwo broni. Ogólnie jak sobie możecie potem ponajeżdżać w wocie na te ikonki i zobaczyć, co one dają, bo też nie będę tłumaczył wam każdego, każdej perki z osobna, bo to, to też by za długo, za długo zajęło. Yy, także tak to wygląda. To do medu. No to medy już wam pokazałem, tak? Tutaj akurat wam pokażę E B R-a. Zastanow-, zastanawiacie się, dlaczego na tym E B R-ze jest yy, <laughs> maskowanie. No bo on po prostu u mnie robi też za pasywa. Dlaczego jest naprawa? Bo E B R bez kółka to martwy E B R, na przykład, tak jak wam mówiłem. Dlaczego tu jest taranowanie? Ogólnie, jeżeli jest natarcie, jedziecie w enemy Ebra, który nie ma perki na taranowanie, to tak naprawdę wystarczy mu wsadzić jedną pestkę z y, normalnego pocisku, nie musi być burzak, dobić go taranem. Chłop jest na sto procent martwy, macie ogólnie osiemdziesiąt procent szans na zwycięstwo takiego pojedynku. Ogólnie to ta perka powinna być szybciej zrobiona, wydaje mi się, że już nawet tutaj, ale, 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 ale niech już zostanie tak jak jest. Co do art. Na arcie to już jak kto woli, ale ogólnie wydaje mi się, że braterstwo broni z maskowaniem to jest podstawa. Tutaj widzicie, że jeszcze żarówa jest. Niektórzy sądzą, kurwa, po co mi żarówa na arcie? Jak się zaświecę, to wiadomo, że zginę. Jest to jakieś myślenie, ale ja jednak czuję się komfortowiej, jak wiem, że się świecę. Dlatego tutaj weszła jeszcze yy, żarówka. Ale na arcie główną i najważniejszą perką to jest braterstwo broni i maskowanie. Bądź jak ktoś woli, to najpierw maskowanie, a potem braterstwo broni. Artom jest najważniejsze się nie zaświecić. A potem już perki funkcyjne wchodzą. Taka jest ogólnie zasada na artach. Co do niszczycieli, to, to jest tak samo niszczyciel, który jak się nie odwróci, to jest po nim, więc tutaj akurat trochę zepsułem z tą naprawą, ale ona już tutaj jest naprostowywana. Także tak to wygląda.
Teraz mi powiecie, spytacie się mnie, dlaczego ty mm, nie masz załogi na ósemkach. Właśnie to jest urok czołgu premium, moi drodzy. Czołgi premium. Jak sobie zobaczycie, o, idealny przykład. Mamy T S pięć, prawda? T S pięć bez załogi. Teraz zobaczcie, klikam sobie przywróć. Znalazła się załoga. Pytacie, gdzie ona była? Ta załoga była na E trójce dziesiątego poziomu, którą wcześniej wam pokazywałem. I żebyście nie pomylili, nie możecie przerzucić załogi z E trójki na zwykły czołg ósmego poziomu, czy jakikolwiek inny. Czołg musi być premium, bo tylko na czołgach premium, jak sobie teraz zau-, zauważycie, widzicie, niby się to świeci na czerwono, że tu jest E trójka, ale pamiętajcie o tym, że procenty wam się nie świecą na czerwono. Co za tym idzie, znaczy, że ta załoga działa tak, jak powinna działać, ba, nawet się wam szkoli na tym czołgu. Jak to zrobić? Robicie to bardzo prosto. Jeżeli macie załogę już wbitą na dyszkę, przekwalifikowaliście sobie ją właśnie z dziewiątki, macie ją wbitą na dyszkę, wysyłacie załogę do koszar, pyk, przechodzicie sobie na ósemeczkę, wchodzicie na daną ósemkę, na którą wam potrzeba, ręcznie sobie y, wkładacie tutaj załogę. Y, kłopoty techniczne. Dobra, skończyliśmy na tym, jak tą załogę przerzucić. Wysyłamy sobie tą załogę z E trójki, wchodzimy sobie na tego, na przykład T S pięć. Pamiętajcie, że musi, musi, musi być przede wszystkim dany T D K do T D K, ciężki do ciężkiego i tak dalej, i tak dalej. I załoganci muszą wam się zgadzać. Więc tak, przerzucacie sobie każdego załoganta i tu musicie pamiętać, że nie przeszkalacie już danego załoganta na ten czołg, bo on działa, tylko po prostu lecicie sobie teraz w bitewkę i gra już zapamiętuje, dany czołg zapamiętuje daną załogę, sobie po prostu potem już możecie tylko i wyłącznie tak skakać. Klikacie sobie cyk, przywróć, nie ma załogi na T S pięć. Klikacie sobie cyk, przywróć, nie ma załogi na trójce. Pamiętajcie o tym, że to jest najlepszy sposób ekspienia załogi bez tracenia. Pomyślcie sobie, że macie dwie załogi. Jak ja bym miał tutaj dwie załogi, to ja prawdopodobnie, ze względu na to, że ja za dużo nie gram tymi czołgami, tutaj miałbym może jedną, dwie perki. A ze względu na to, że mam jedną załogę, to załogę tą jedną ekspię i tutaj, i na tym czołgu. I mogę sobie grać i tym, i tym czołgiem, mając jedną załogę. Czyli nie tracę tego, jakbym miał drugą załogę. Cały czas jest ekspiona jedna załoga. To możecie zrobić na każdym czołgu, do którego pasują. Jak sobie najedziecie, to widzicie tutaj, tak? Dowódca, celowniczy, kierowca, mechanik, ładowniczy, ładowniczy. Klikniecie sobie na T S pięć.
Cyk, macie o. Tu potrzeba dowódcy, celowniczy, kierowca, mechanik, ładowniczy, ładowniczy. Musi być po prostu tak samo. Wydaje mi się, że wytłumaczyłem wam to jak najlepiej mogłem. Jeżeli są jakieś pytania, walcie w komentarz, możecie wchodzić na TeamSpeaka, mój klanowy TeamSpeak E L G Klan. Zapraszam do klanu Elitarna Liga Gąsiorów, E podłoga L podłoga G. No i co, widzimy się w przyszłych poradnikach. Także jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Życzę wam powodzenia na polu bitwy, trzymajcie się na razie, cześć.